Cześć wszystkim, nazywam się Weronika i zapraszam Was na mojego trzeciego vloga. Dzisiaj będziemy rozmawiać o farbowaniu włóczki. Jakiś czas temu postanowiłam, że spróbuję swoich sił w farbowaniu, ale chciałam właśnie zacząć od jakichś takich bardziej naturalnych sposobów i oczywiście stwierdziłam, że najlepszym wyborem, najlepszą opcją będą łuski cebuli. Bo każdy z nas kojarzy zapewne, jak na Wielkanoc babcia farbowała jajka łuskami cebuli, na przykład moja babcia tak robiła, więc stwierdziłam, że pójdę w ślady mojej babci i spróbuję, ale farbowanie już nie jajek, tylko włóczki. Spoiler, taka wyszła właśnie. No i oczywiście cały proces przygotowania do tego farbowania zaczęłam od poszukiwania jakiejkolwiek informacji, jak to się robi, z czym to się robi i natrafiłam na bardzo fajną książkę, która się nazywa The Craft of Natural Dyeing. Mam tutaj małą ściągę. W tej książce opisane różne sposoby farbowania, nie tylko włóczek, lecz też różnego rodzaju materiałów, tkanin, więc stwierdziłam, że to jest fajne źródło, ma bardzo dużo pozytywnych opinii, no i generalnie, że to jest taka mini encyklopedia i podstawa. Znalazłam tłumaczenie też tej książki i generalnie ta książka ma cały osobny rozdział poświęcony farbowaniu włóczek oraz tkanin właśnie łuskami cebuli. Jenny Dean już ponad trzydzieści lat farbuje i też sama uprawia rośliny, których używa później w tym farbowaniu. Dużo w tej książce też mówi o jakby ochronie środowiska i o tym, jak utylizuje się jakieś tam komponenty, które nie są do końca roślinne, o tym właśnie, jak się pozyskuje farbnik z roślin, więc to jest bardzo ciekawa książka i bardzo dużo jest tam też przykładów, więc jeżeli jesteście zainteresowani takim naturalnym farbowaniem ręcznym, to zachęcam do przeczytania. Co jest bardzo ważne w tej książce, właśnie wyczytałam, że ten proces farbowania włóczek takich odzwierzęcych różni się od zwykłych tkanin, nawet bawełnianych, więc to jest taka mm, jedna z bardzo ważnych informacji dla osób, które zamierzają jakoś tam zacząć farbować e, włóczkę. A więc tak, e, czego tak naprawdę potrzebowałam do całego procesu? Przygotowałam sto gram wełny takiej specjalnej do farbowania francuskiego producenta Fonty. Do tego przygotowałam ałun potasowy oraz kamień winny, no i oczywiście łuski cebuli. I zanim zaczniemy tą całą przygodę, jeden bardzo ważny tip: używajcie rękawiczek, bo później przez tydzień chodziłam z jedną ręką w kolorze właśnie pięknej ochry A druga ręka była normalna, no przez to, że jestem praworęczna, niestety ucierpiała tylko prawa ręka. Paznokcie też były w bardzo ładnym odcieniu, tylko że niestety przez to, że się różniły od drugiej ręki, to trochę dziwnie to wyglądało, więc na pewno skorzystajcie z rękawiczek, to nie zaszkodzi. Bardzo ważne też są proporcje. Mam sto gram wełny, do tego będę potrzebowała trzydzieści gram łusek i do zaprawki będę potrzebowała osiem gram, chwila, osiem gram ałunu oraz siedem gram tego kamienia winnego. Generalnie pozyskiwanie tych łusek cebuli to był naprawdę spory wyczyn, dlatego że teraz sprzedają cebulę taką bez łusek, po prostu. Albo na przykład nawet jak ma te łuski, no to jest ich bardzo, bardzo mało, więc trochę czasu mi to zajęło, bo musiałam uzbierać aż trzydzieści gram, a przez to, że te łuski są bardzo lekkie, trzydzieści gram to jest całkiem dużo. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz to jest to, że warto zbierać łuski z takiej um, już dojrzałej cebuli, takiej starszej, bo łuski takiej cebuli po prostu mają w sobie więcej właściwości barwierskich niż łuski z takiej młodszej cebuli. No i też jak na przykład zbieracie, no żeby te łuski nie leżały za długo, bo tak samo jak jakiekolwiek suszone na przykład zioła, z czasem po prostu tracą swoje właściwości, więc jak najszybciej trzeba pozbierać i od razu po prostu do dzieła. Cały proces zaczęłam od przygotowania kąpieli barwierskiej. Wysypałam łuski cebuli i stwierdziłam, że nie chce mi się czekać, aż to się zagotuje, więc zalałam to po prostu wszystko wrzątkiem. Zagotowało się, gotowało się przez kolejne mm, czterdzieści pięć bodajże minut, nawet troszkę więcej, na takim mniejszym ogniu oczywiście, i zostawiłam to, żeby to po prostu wystygło. Jeżeli chodzi o samą włóczkę, to fajnie jest też ją wcześniej odpowiednio wyprać, bo wtedy ten kolor, który uzyskamy na końcu, będzie bardziej jednolity. Ja też tak zrobiłam, zostawiłam po prostu wieczór wcześniej tą włóczkę w odrobinie wody z tym płynem do prania wyrobów wełnianych i tyle. W międzyczasie też przygotowywałam zaprawkę, która się składała właśnie z tego kamienia winnego i z e, ałunu potasowego. E, wymieszałam to wszystko w odrobinie wody, e, wlałam to wszystko do garnka z taką letnią wodą. E, włożyłam tam włóczkę i zaczęłam po prostu powoli ten garnek z włóczką i z zaprawką podgrzewać. Zostawiłam to mniej więcej na czterdzieści pięć minut. Po tym czasie czekamy po prostu, aż ta cała zaprawka z tą włóczką wystygnie. I w międzyczasie ta moja kąpiel barwierska, którą zrobiłam z tymi łuskami, już zdążyła troszkę wystygnąć, więc po prostu przełożyłam tą wełnę z tej zaprawki do kąpieli barwierskiej. Jak już ta włóczka znalazła się w garnku w tej kąpieli barwierskiej, też stopniowo zaczynamy ją podgrzewać. Po tym, jak osiągniemy te osiemdziesiąt do osiemdziesiąt dwa stopni, podgrzewamy jeszcze przez kolejne czterdzieści pięć minut.
To jest jakby według przepisu. Ja zostawiłam jeszcze chyba na cztery godziny tą włóczkę w tej kąpieli, żeby ona po prostu nasyciła się tym kolorem. E, chociaż nie powiem, żeby była jakaś wielka różnica jakby zanim minęły te trzy godziny i po tych trzech godzinach, ale postanowiłam, że po prostu zostawię, żeby to razem wszystko wystygło. I potem jak już to wystygło, po prostu kolejny, ostatni etap to jest płukanie i płukanie najzwyklejsze na całym świecie. Płuczemy, aż ta woda będzie przezroczysta. Ja zawinęłam też tą włóczkę w ręcznik, odsączyłam to i zawiesiłam aż, nie wiem, ona chyba, mm, nie pamiętam przez ile schnęła, ale całkiem szybko to zleciało. Wydaje mi się, że to była kwestia jednej nocy i właśnie taki oto kolor uzyskałam po tym, jak włóczka już wyschnęła. Po tym całym procesie zostało mi tylko przewinięcie tej włóczki z takiej postaci pasmowej do y, takiego motka, z którego już łatwiej będzie się dziergało. Szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem, co będę z tej włóczki robiła. Myślę o skarpetach jakichś takich grubszych, bo włóczka jest bardzo ciepła, bardzo taka wełnista, wełniana, więc myślę, że idealnie będzie się nadawała na parę ciepłych, takich domowych skarpet. Jeżeli chodzi o kolor, to szczerze mówiąc myślałam, że ten kolor będzie ciemniejszy. Zostawiłam właśnie w tym celu tą włóczkę dłużej w tej kąpieli, ale mimo wszystko, z tego co sprawdzałam też jakby w internetach, bo nie jestem zbyt jakby obeznana, jeżeli chodzi o farbowanie włóczki, to taki kolor powinien jakby być po tym, jak się farbuje łuskami cebuli, bo mi się zawsze kojarzyło, że to będzie taki kolor właśnie jak z jajkami, taki ciemniejszy, taki bardziej nasycony. No, wyszedł taki właśnie z tego białego, który miałam, taki słoneczny, żółty kolor. Jeżeli chodzi o farbowanie, to nie jest jeszcze to koniec moich eksperymentów, bo uzbierałam już tyle pestek awokado. Ponoć ma powstać bardzo ładny, taki pudrowo-brudno-różowy kolor, więc to jest kolejny plan. A potem już po tak, w takich bardziej jakby domowych sposobach postanowiłam spróbować tego zestawu od Fonty, gdzie już mam przygotowany barwnik. To jest też barwienie takie roślinne, bardzo fajne. Jest też tyle białej włóczki, to jest bodajże dwieście pięćdziesiąt gram oraz jest przygotowany już farbnik i zaprawka. Jest instrukcja po angielsku, wszystko jest ok. Także jeżeli chodzi o moje farbiarskie plany na najbliższy czas, nie wiem, czy to farbiarskie, czy jak to określić, niech to będą farbiarskie plany, To jest właśnie to. I później z tego chyba powstanie taki mały ażurowy szal, bo mi się wydaje, że to jest właśnie idealna ilość na taki jakiś taką, znaczy szal, może taką bardziej chustę trójkątną. Dajcie proszę znać w komentarzu, czy ktoś z Was kiedyś farbował włóczkę i co z tego wyszło, czy Wam się udało, czy się nie udało, czy macie być może takie plany, czy być może Was zainspirowałam do farbowania. Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Wpadajcie na mojego Instagrama oczywiście, dawajcie follow i sypujcie hojnie lajkami. Subskrybujcie mój kanał, bo inaczej nie zostanę sławną youtuberką. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i do zobaczenia w następnym odcinku.